No, praca była dzisiaj ciężka, ale ja pójdę sobie do domu. Już wsiadę do swojego autka, bo widzowie, burza jest źle. Dobra, jedziemy widzowie. Jedziemy sobie. No i teraz jedziemy do naszego domciu. Zaparkujemy sobie tutaj. O, o nie, źle zaparkowałem widzowie. Może widzowie wjechać, nie mam garażu. Widzowie, to ja jeszcze wejdę. Spróbuję jeszcze je jakoś przeparkować widzowie. A dobra, widzowie, nieistotne. Dobra, ja sobie otwieram domek. No i idę się przebrać i w ogóle. Uuu, widzowie, lagi. O dobrze, widzowie, otworzyłem sobie. No i dalej, widzowie, te lagi. Widzowie, próbuję sobie wejść do tego domu, ale lagi dzisiaj nie odpuszczają. Widzowie, górą. O, widzowie, prawie weszłem, prawie weszłem. Widzowie, wchodzę, wchodzę, wchodzę. Widzowie, za chwilę wejdę tam. Widzowie, już chwileczkę i się skończy, nareszcie. Dobrze, widzowie, zamykamy sobie. I idę się przebrać. Na razie się przebiorę szybciutko, widzowie, tylko tutaj sobie stanę, żeby nikt nie patrzył. Dobrze, to tutaj będzie już, widzowie, ja się przebiorę ze swoje ciuszki. Dobra. Dobra, widzowie, jestem przebrany. A teraz jeszcze tylko odłożę to do szafy. Wszystko. Ja jeszcze to wszystko sobie odłożę do szafy. Dobrze, widzowie, odłożyłem. Dobrze, widzowie, ja idę. Widzowie, kto to jest? Sobie zrobiłem mu trolla.
Fajnie, fajnie się ogląda.
Wiem, musimy mu zrobić jakiegoś trolla. Może zrobimy Raula. Powolutku, widzowie. Przedostać się. Dobrze, widzowie, tutaj idę do tej łazienki, bo tutaj mam specjalne szczepionki. Zakradnę się. Dobrze, widzowie. Teraz tylko muszę sobie wbić specjalną szczepionkę. Widzowie, widzicie, co się ze mną stało? Dobrze. Teraz możemy mu zrobić trolla. Jesteśmy gotowi. Weźmiemy sobie to, widzowie. My tylko potrzebujemy sikiery, żeby go przestraszyć. Przestraszymy widzowie bardzo mocno. Weźmiemy sobie jeszcze pistolet, gdyby był za mocny. Jeszcze teraz sikierę, widzowie, szukam.
Nie, ale fajnie się tak biega. <laughs> Dobrze, widzowie, bierzemy siekierę i go idziemy przestraszyć. To jeszcze gaśnicę wezmę. Będzie jeszcze lepiej. Dobra, powolutku się, widzowie, przedostaniemy tutaj. Taki jakiś milionerek się znalazł. Dobrze, widzowie, jesteśmy gotowi. Za chwilę mu zgasimy światło, tylko jedną rzecz jeszcze zrobimy, widzowie. Przybierzemy się za zombiaka, żeby nic nie widział. Skórkę sobie naszą zrobimy. I widzowie, jakieś potargane ciuszki sobie weźmiemy.
Jak się fajnie ogląda tam policję. Hmm.
Coś tam sobie gada, a my go zrobimy, widzowie, bambuko. Sobie weźmiemy coś. Sobie szukamy. Sobie szukamy poniszczonych ciuszków. Nim to właśnie musimy to szybko zrobić. A widzowie, mam to. Widzowie, biorę ciuszki teraz.
Co się dzieje? Czemu ktoś dzwonił drzwi?
Nie, widzowie. Widzowie, on wstaje. Szybko, szybko, szybko uciekamy. Widzowie, on wstaje, otworzyć drzwi. Nie to, nie to, nie to. Muszę uciekać, widzowie. Muszę uciekać, widzowie, muszę uciekać, widzowie. Dobrze, widzowie, uciekłem. Uff. Co się, widzowie, przemierzamy?
Nie no nie, ja się z takimi nie bawię.
Dobrze, widzowie, bierzemy sobie.
Kurde, otwierać to!
Bierzemy sobie ciuszki, tutaj zgaszamy światło. Teraz, widzowie, wszędzie musimy zgasić.
Wracaj tu!
Uuu, kto to, kto to? Szybko, widzowie, uciekamy, uciekamy. Prawie nas dorwali, prawie nas dorwali.
Dobra, nieważne, ale to nie mój dom, no to sobie tu usiądę.
Widzowie, no i musimy to szybko zrobić. Tutaj, widzowie, zgaszamy światełko. Ludzie myślą, że jest jakaś awaria prądu. Bardzo dobrze, widzowie. Widzowie, niech te światełka się zgaszą. Dobrze, widzowie. Dobrze, widzowie, teraz tutaj szybko zgasimy. Widzowie, zgaszamy światełko.
Co się stało?
Widzowie, bierzemy siekierę i go przestraszymy.
Ale dlaczego tylko telewizor działa? To, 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 to jest, to jest, to jest, to jest, to jest. To jest, to jest, to jest, to jest, to to jest.
Widzowie, szukamy go.
Nie, lepiej nie podchodź, mam pistolet.
Widzowie, naparzamy w niego szybko.
Ja.
Sobie bierzemy go, bierzemy, bierzemy, bierzemy go. Bierzemy go. Czekaj. My się z wami żegnamy. Koli, Kublox. No i się żegnamy z wami. Pa, pa.